Grono wybranych, ksiądz Paweł Marc, autoryzowany przekład z drugiego wydania francuskiego Matyldy Gradowskiej, Kraków tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć, nakładem wydawnictwa Mariackiego. Nędza grzechu. Biedni grzesznicy, są ich legiony. Stykamy się z nimi wszędzie, są blisko nas, może u nas. Ilu jest takich, którzy wcale nie znają Ewangelii lub też się wyparli tej boskiej nauki. Bóg ich może stworzył i przeznaczył do wielkich rzeczy, może dokonać mieli ogromnego dzieła, a oni stali się niewolnikami swoich namiętności i poniewierają się po więzieniach. Bezduszny świat zniweczył ich szlachetne porywy. Nieśmiertelne ich dusze otrzymały skrzydła, a oni zadowalają się swoim przyziemnym życiem. A szkoda. Spójrzcie dokoła. Ile otaczającej was młodzieży już boleśnie upadło, straciło swój entuzjazm, przedwcześnie się starzejąc, błąkając się w ciemnościach, szukając szczęścia i miłości, która przed nimi ucieka. Jakże te nieszczęśliwe dusze są godne naszego wejrzenia, naszego chrześcijańskiego współczucia, naszej modlitwy. Są to obecnie dusze sieroce. Straciły bowiem z winy swojej najlepszego Ojca, samego Boga. Są one wykluczone z najszlachetniejszej rodziny, z rodziny niebieskiej, przez którą zostały adoptowane, a teraz wykoleiły się. Chrystus był im bratem, Duch Święty przyjacielem, Najświętsza Dziewica ich matką. Obecnie nie mają nikogo. Są to bezdomne córki królewskie, pozbawione korony. Najsmutniejsze jednak jest to, że dusze te same dobrowolnie się oddaliły od swego wzniosłego środowiska duchowego. Same sobie zgotowały własne nieszczęście. Stan tych ochrzczonych jest opłakany, gdyż zatraciły piękno wewnętrznego oblicza, które zrodziło w nich bogate życie Boże, otrzymane przy Chrzcie Świętym. Pokryte są jakby trądem, i to trądem strasznym, toczy je rak, rak grzechu. O, gdyby mogli oczyma dojrzeć ich upadek, ich smutny stan wewnętrzny, który nie jest mniej rzeczywisty niż najgorsze choroby ciała. Wzrusza nas widok chorych oglądanych w Lourdes. Pozostaje w nas obraz ich cierpień, przypominamy sobie ich twarze pełne boleści. Nie możemy porównywać tych twarzy cierpiących do widoku duszy zbrukanej grzechem śmiertelnym. Na domiar złego grzesznicy ci są narażeni na okropne potępienie przepowiedziane w Ewangelii. Potępienie bez odpuszczenia, wieczne.
Gdyby spotkała ich nagła śmierć, usłyszeliby straszny wyrok sprawiedliwości. Idźcie przeklęci w ogień wieczny. A jednak te dusze naszych braci mogłyby być uzdrowione i przywrócone do pierwotnej piękności, oddane swemu Ojcu Niebieskiemu, który ich szuka i pragnie, a nam je powierza. Tak, one mogą być zbawione, jeżeli my, jeśli ty tego zechcesz. Jest to ten wspaniały przywilej chrześcijan, że w ich mocy leży współdziałanie w spełnianiu tego moralnego cudu, jakim jest zmartwychwstanie duszy ludzkiej, zmartwychwstanie wielu dusz. I to małym kosztem. Tak, rzeczywiście małym kosztem. Modlitwa i cierpienie wystarcza. Jest to okup przewidziany przez Boga. Ten okup złożył Jezus. Złożyła go Matka Boża i wszyscy święci. Tymi dwiema drobnymi monetami dokonuje się odkupienie świata. Jaki Bóg jest dobry, jak bardzo dobry. Kocha On do szaleństwa zbłąkane owce, dlatego tak niewiele wymaga, by im móc przebaczyć i przyjąć z powrotem do swojej owczarni. Prawda, że to niewiele, gdy zjednoczone zostaje z modlitwami i krwią Chrystusową, nabiera mocy ogromnej. W tym właśnie się kryje cała tajemnica odkupienia. A więc ty, skromna chrześcijanko, ty, która nic nie możesz zrobić w świecie widzialnym, możesz dużo zdziałać w świecie dusz, w sercu Bożym. Możesz przyprowadzić do boskiej owczarni owe dusze zbłąkane, możesz je przywrócić do życia, oddać je Ojcu Niebieskiemu. Warto byś zastanowiła się nad tą myślą i przejęła się tą prawdą. Ty możesz wszystko zdziałać, czy rozumiesz? Wszystko. W dziedzinie zmartwychwstania duchowego. Kobieta daje życie naturalne. Otrzymała od Boga siłę twórczą. To jest zadziwiające, wzniosłe. To się powtarza co dzień. Nie dostrzegamy w tym już nic nadzwyczajnego. W dziedzinie łaski najmniejsza dusza posiada tę samą moc. Zwrócić może życie grzesznikowi, nawet wielu grzesznikom. Jej macierzyństwo nie ogranicza się do ośmiorga lub dziesięciorga dzieci, może się znacznie dalej rozszerzyć. Pomyśl o licznych nawróceniach dokonanych przez prostą i pokorną Bernadetę lub ukrytą Tereskę od Dzieciątka Jezus. Bóg dał tę siłę swoim dzieciom, wszystkim swoim dzieciom.
A w tej mocy jest wielka, ukryta radość dla duszy żyjącej w łasce Bożej. Trzeba, abyś i ty, który czytasz te słowa, z tej siły korzystał. Możesz od razu to uczynić. Ofiaruj odruch świętej litości, który te słowa wzbudzały w twoim sercu. Tak, ofiaruj go i zastanawiając się chwilkę, uratujesz może jaką duszę zagrożoną niebezpieczeństwem. Tak jak łódź tonąca w czasie burzy bywa ocalona dzięki poświęceniu. Czy pragniesz naprawdę się przyczynić do zmartwychwstania dusz? Pracujesz. Ofiaruj swą pracę. Umieść ją w myślach na patenie obok ciała Chrystusa. Zrób to. To bardzo proste. Tak proste, jak tych pięć słów twórczych wymówionych przez kapłana przy ołtarzu nad hostią, które trzyma w ręku. Masz zmartwienie, wewnętrzny krzyż. To jest skarb, to jest złoto duchowe. Oddaj je Chrystusowi natychmiast i zawołaj z przejęciem: o mój Boże, przyjmuję moje cierpienie dla zbawienia dusz. Bądź wspaniałomyślny, po co narzekać? Narzekanie jest jałowe, wartość ma ofiara. A więc ofiaruj, ofiaruj i jeszcze raz ofiaruj wszystko. Każda rzecz ma swoje zasługi. I te zasługi są zależne od czystości Twego serca, od żywotności Twojej wiary. Takie nic, ofiarowane przez serce przepojone dobrocią, może zdziałać niepojęcie dużo w sferach ducha. Nie wiemy i nigdy wiedzieć na tym świecie nie będziemy, jaką moc ma okrzyk miłosierdzia wyrywający się z głębi duszy zjednoczonej z Trójcą Przenajświętszą. Ten okrzyk zwrócony przez Ciebie do Boga, o duszo chrześcijańska, ten okrzyk nie tylko z Twojej wyrywa się piersi, ale również z serca Chrystusowego, w którym jesteś pogrążona przez łaskę. To Jego głos, Jego wstawiennictwo na, za światłem, światem w Tobie się odzywa, stąd Jego siły. Co za perspektywa! Zdajemy się śnić. Nie, nie, nie jest to sen. Przeżywamy tylko całą prawdę naszej wiary. A wiara zawiera siłę niewypowiedzianą. Jak powiedział Zbawiciel, ona góry przenosi. Wszystko jest możliwe dla tego, który wierzy. Tak, dla tego, który wierzy, który modli się i który ofiarowuje swoje cierpienia dla nieszczęsnych swoich braci, a tak bardzo godnych naszej miłości i litości biednych grzeszników.